Są chwile, kiedy wśród złych wiadomości i ciężkich tematów nagle pojawia się iskra. Maleńka, ale wystarczająca, by przywrócić wiarę. Dla mnie to zawsze moment szczególny, bo dotyczy tych, którzy sami głosu nie mają. I właśnie o takiej nadziei postanowiła opowiedzieć Aleksandra Kwaśniewska. Nazywam się Alicja i witam Was na kanale Alicja, Plotki Gwiazdy, gdzie zaglądam tam, gdzie emocje są prawdziwe, a słowa płyną prosto z serca. Tym razem nie będzie sensacji ani tanich nagłówków. Będzie wzruszenie, refleksja i bardzo osobisty głos znanej dziennikarki. Są chwile, kiedy wśród złych wiadomości i ciężkich tematów nagle pojawia się iskra. Maleńka, ale wystarczająca, by przywrócić wiarę. Dla mnie to zawsze moment szczególny, bo dotyczy tych, którzy sami głosu nie mają. I właśnie o takiej nadziei postanowiła opowiedzieć Aleksandra Kwaśniewska. Nazywam się Alicja i witam Was na kanale Alicja, Plotki Gwiazdy, gdzie zaglądam tam, gdzie emocje są prawdziwe, a słowa płyną prosto z serca. Tym razem nie będzie sensacji ani tanich nagłówków. Będzie wzruszenie, refleksja i bardzo osobisty głos znanej dziennikarki. Głos, który niesie ulgę. Od lat obserwuję, jak Aleksandra Kwaśniewska i Kuba Badach pokazują, że miłość do zwierząt nie jest chwilowym trendem. W ich domu miejsce znalazły Lula i Biba, suczki, które stały się częścią rodziny i codzienności. Nie jako rekwizyt do zdjęć, lecz jako żywe istoty, za które bierze się odpowiedzialność. Tym razem jednak Aleksandra zabrała głos nie tylko jako opiekunka psów. Zareagowała na to, co w ostatnich dniach poruszyło całą Polskę, ujawnione nieprawidłowości w miejscach, które powinny pomagać zwierzętom, a zamiast tego traktowały je jak towar. Już na wstępie przyznała, że czuje wzruszenie i ulgę. Bo po raz pierwszy od dawna pojawiła się nadzieja, że ktoś wreszcie zrobi porządek. Że nie będzie przyzwolenia na cynizm i chciwość. Emocje, których nie da się ukryć. Kwaśniewska nie udaje chłodnej obserwatorki. Pisze wprost, że cała sytuacja wywołuje w niej silne emocje. Wdzięczność wobec ludzi, którzy działają, i podziw dla tych, którzy nie odwracają wzroku. W tym wszystkim pobrzmiewa doświadczenie osobiste, historia Luli i Biby, które trafiły do jej domu w konkretnych okolicznościach. Jednocześnie Aleksandra stawia jasną granicę. Nie chce nikogo namawiać. Podkreśla, że decyzja o przygarnięciu zwierzęcia musi być dojrzała i przemyślana. To nie impuls, nie chwilowy zryw serca. To zobowiązanie na lata. I właśnie w tej szczerości jest coś, co porusza najbardziej. Bo nie ma moralizowania ani presji. Jest spokojne tłumaczenie, że każdy pies jest stworzony do kochania, a dla wielu z nich człowiek jest jedyną szansą na normalne życie. Słowa, które niosą się dalej.
Jej wpis wywołał lawinę reakcji. Internauci dziękowali, pisali o sile przekazu i o tym, jak ważne jest, że takie słowa padają z ust osoby rozpoznawalnej i lubianej. W komentarzach powtarzało się jedno: takie głosy mają znaczenie, bo docierają dalej niż setki anonimowych apeli. Czytając te reakcje, miałam wrażenie, że to nie jest zwykły post w mediach społecznościowych. To sygnał, że zmęczenie może zamienić się w działanie, a bezsilność w nadzieję. Dla mnie ta historia jest przypomnieniem, że empatia wciąż istnieje. Że nie wszyscy odwracają głowę. I że czasem jedno zdanie, wypowiedziane w odpowiednim momencie, potrafi dodać odwagi setkom ludzi. Jeśli też tak to czujecie, dajcie znać w komentarzach, co was najbardziej poruszyło. A jeśli chcecie być na bieżąco z historiami, w których emocje naprawdę mają znaczenie, zostańcie ze mną i zasubskrybujcie kanał Alicja, Plotki Gwiazdy.